Dzisiaj jestem oślepiana fleszami i mam nadzieję, że na tym dzisiaj się skończy, szczerze <laughs> powiedziawszy.
Zosiu, to było twoje pierwsze aktorskie doświadczenie. Powiedz w ogóle, jak praca przy tym filmie zmieniła twoje życie?
<laughs> Bardzo trudne pytanie, bo przeżywałam tę historię na takim poziomie, w sensie to doświadczenie było dla mnie życiowe, w tym sensie, że no nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie. Czyli całkowicie zmieniło moją psychikę w jakiś sposób. To było takie mocne doświadczenie, musiałam zmierzyć się z różnymi rzeczami w sobie. Powiedzmy, że to była taka jungowska podróż bohaterki, nie? Że to była taka moja wewnętrzna podróż bardzo też dla mnie. I na tym poziomie to mi bardzo dużo dało i bardzo mnie zbudowało. Zaś poza tym no, zmieniło się tyle, że dzisiaj jestem oślepiana fleszami. I mam nadzieję, że na tym dzisiaj się skończy, szczerze <laughs> powiedziawszy.
A czy planujesz kontynuować pracę w tym zawodzie, w zawodzie aktorki?
Właśnie nie. Właśnie to <laughs> chciałam zasugerować, że nie planuję tego. Mam bardzo fajne życie. Robię wspaniałe rzeczy. Zajmuję się muzyką przede wszystkim i to jest jakby moje życie. Pracuję też w szkole podstawowej, robię różne projekty muzyczne ze wspaniałymi ludźmi. Jakby naprawdę to jest trudny, że tak powiem, przemysł i taki wymagający. Mogłabym jeszcze różnych innych określeń użyć, ale też daruję sobie. I nie szukam w ogóle tego.
A powiedz mi, czy są jakieś płaszczyzny, na których identyfikowałaś się ze swoją bohaterką?
Są takie płaszczyzny. Jest ich niewiele, ale są. I jedną z nich, taką bardzo istotną, myślę, o którą też chodziło Marii, gdy wybierała mnie, gdy widziała jakby we mnie tę postać, to jest ta wrażliwość i ten taki po prostu jakiś rodzaj takiego zachwytu, poetyckiego oka, takiego swojego, jakiejś takiej swoistości, którą ma Wanda i którą ja mam również.
A dla kogo polecałabyś ten film? Kto zobaczy się w tym filmie według ciebie?
Myślę, że rzeczywiście, tak jak wspominała jedna z osób na spotkaniach z publicznością, to jest film dla ludzi naszego pokolenia, mniej więcej, bo rzeczywiście opowiada o jakiejś rzeczywistości i teraz już one się tak nie przenikają bardzo, w sensie pokolenia szybciej mijają. Choć bardzo dużo młodych ludzi też przychodzi na ten film i reaguje bardzo pozytywnie, bardzo intensywnie. Polecam go naprawdę każdemu, bo to jest film piękny wizualnie, w którym każdy się może przejrzeć i każdy zobaczy inną historię. I myślę, że to jest naprawdę wyjątkowe i bardzo wartościowe w tym filmie.
Premiera ma miejsce w okresie świątecznym. Czy sądzisz, że to jest dobry timing? Dlaczego na przykład widzowie mogliby właśnie wybrać taką ofertę filmową w okresie świątecznym?
Tak, myślę, że to jest w ogóle świetny timing. Tutaj w tym towarzystwie filmowym ciągle słyszę, że to jest beznadziejny timing. Jednak uważam, że jest genialny. Wszystkie znajome mi osoby są zadowolone, że pójdą sobie spokojnie w święta do kina. Już to sobie tam planują i tak dalej. Także nie wiem, jakiś taki też film spokojny, jednocześnie refleksyjny, zimowy, no jednak samo dobro.